Patriotyzm to, jak wiadomo, nie tylko odwaga na polu bitew, ale także płacenie podatków. Jeśli tak, to patriotyzm w tym roku, ten wakacyjny, tak go nazwijmy, będzie miał dodatkowy jeszcze wymiar, bo no, wydaje się, proszę Państwa, że lepiej będzie podczas tych wakacyjnych miesięcy zostać w kraju i wybrać wypoczynek w górach, nad morzem albo na Mazurach, żeby wesprzeć polskie firmy, polskich hotelarzy, polskich restauratorów. Przeniesiemy się teraz na Mazury na chwilkę.
Na Mazury, gdzie turystyka ucierpiała, tak jak wiele, można powiedzieć, takich atrakcyjnych regionów w kraju, ale tamtejsze lokalne samorządy wymyśliły taki program właśnie wsparcia dla przedsiębiorców. Są to ulgi, są to zwolnienia podatkowe, pomoc prawna także, ale również jest taka zachęta, żebyśmy przyjeżdżali na Mazury, żebyśmy nie rezygnowali z tych wyjazdów, żebyśmy przekładali niektóre wyjazdy na przykład na inny termin. I jeszcze zapewniają, że te sztandarowe imprezy, z których znane są te regiony, na pewno się odbędą, chociaż jak wiadomo w takich zaostrzonych środkach rygoru.
Na Mazurach działa około 15 tysięcy przedsiębiorstw. Tu nie ma wielkiego przemysłu. Dominują mikro i małe firmy. To głównie branża spożywcza, meblarska oraz turystyka, która w sezonie jest siłą napędową gospodarki. Dlatego szczególnie teraz, gdy pandemia niektórym firmom wręcz uniemożliwia pracę, wymagają wsparcia i to nie tylko z programów rządowych. Normalnie już rozpocząłby się tu sezon. Jeziora już bieliłyby się od żagli.
To jest spore miasto pływające na wodzie od 50 do 80 tysięcy codziennie. Codziennie 50-80 tysięcy osób korzysta ze szlaku Wielkich Jezior Mazurskich. Ile jest na lądzie? Trudno zliczyć. Jeszcze jest weekendowa turystyka doraźna, więc myślę, że to są naprawdę duże, duże liczby, setki tysięcy ludzi. Specyfika branży turystycznej związanej z sezonem polega na tym, że jeżeli ten sezon przepadnie bądź przygotowanie do niego, to cały rok przepada. Więc przygotowaliśmy szereg ulg, zwolnień pomocowych, cały pakiet pomocowy dla przedsiębiorców bez względu na branżę, które reprezentują, ponieważ wszystko jest ze sobą związane. To jest mechanizm, który się napędza mniejszymi, większymi trybami i każdy, kto cierpi, wpływa na sprawność tego mechanizmu. Więc mamy odroczenia podatku, odstąpienia od naliczania podatku, od dzierżaw, od umów najmu, a przede wszystkim poszliśmy w takim kierunku w branży gastronomicznej, żeby umożliwić jak największe zajęcie pasów drogowych pod ogródki gastronomiczne i stawka w tym roku wynosi 1 grosz. 1 grosz symboliczny za ogródki gastronomiczne. To pozwoli przede wszystkim branży wyjść na zewnątrz, czyli lepiej spełnić warunki sanitarne.
Samorządowcy z Mazur apelują też do turystów. Nie odwołujcie przyjazdów, po prostu zmieńcie ich termin, a z voucherów na imprezy turystyczne można skorzystać w ciągu roku.
Wdrożyliśmy inicjatywę mrągowskiego voucheru turystycznego, a więc kup teraz, wykorzystaj później, tak żeby turyści do nas przyjeżdżali w takim momencie, jaki uznają za stosowne. Uruchomiliśmy m.in. bezpłatną pomoc prawną dla przedsiębiorców, to też wydaje się ciekawa inicjatywa. Oczywiście Mrągowo to miasto ludzi aktywnych i miasto festiwali, a więc my nie rezygnujemy z żadnego z dużych festiwali, a więc festiwal country, festiwal weselnych przebojów, Mazurska Noc Kabaretowa, a więc te wszystkie imprezy mam nadzieję, że się odbędą. Oczywiście to nie zależy od nas, ale od sytuacji w kraju, ale będziemy na bieżąco to monitorować. Mogę tylko zagwarantować, że Mrągowo jako miasto na Mazurach zaprasza wszystkich turystów i na pewno nikt nie będzie się tu nudzić.
Turystów przyciągają też m.in. lotnicze pokazy Air Show w Giżycku, huczne otwarcie sezonu żeglarskiego, czekają na festiwal Rybkę na zdrowie w Mikołajkach czy rajdowe Mistrzostwa Europy, regaty i szanty. Ale żeby przyjechali turyści, trzeba zadbać również o infrastrukturę. Ten czas samorządy również wykorzystują.
Bez funduszy unijnych na pewno nigdy nie byłoby stać samorządów na tak ogromne inwestycje. Ja chciałbym powiedzieć, że ogólna suma wykorzystywanych pieniędzy unijnych to prawie pół miliarda złotych. One oczywiście są przeznaczone na różnego rodzaju projekty, chociażby takie jak modernizacja szlaków wodnych, budowa pętli rowerowej okalającej Wielkie Jeziora Mazurskie, czy taki projekt już typowo dedykowany przedsiębiorcom i biznesowi, czyli program promocji gospodarczej Wielkich Jezior Mazurskich, gdzie wszyscy przedsiębiorcy mogą zaprezentować swoje firmy, mogą nawiązać kontakty biznesowe poprzez spotkania z przedsiębiorcami z zagranicy. W tym roku to kwota rzędu dwustu kilkudziesięciu milionów złotych. Problem może być w tym, skąd znaleźć wkład własny na zabezpieczenie tych inwestycji. Niemniej wszyscy ustaliliśmy, że te inwestycje realizowane przez stowarzyszenie, przez poszczególne gminy i przez partnerów są inwestycjami priorytetowymi i musimy się skoncentrować na tym, żeby zdobyć, znaleźć środki, zabezpieczyć środki.
Ponad połowa obiektów noclegowych na Mazurach to całoroczne pensjonaty i hotele. Można smacznie zjeść, zwiedzać, a przede wszystkim odpocząć. Anna Mioduszewska, Polsat News, Mazury.